Kilka lat temu pewna rodzina wprowadziła się do starego, wiktoriańskiego domostwa, które kupiła po zniżkowej cenie. Już pierwszego dnia ochoczo zabrali się do rozpakowywania dopiero co przywiezionych mebli i sprzętów, które zabrali z poprzedniego mieszkania. Ponieważ nie zdążyli uporać się z tym przed zmrokiem, postanowili nierozpakowane rzeczy jeszcze schować do piwnicy. Podczas znoszenia pakunków zauważyli, że w rogu pomieszczenia znajduje się ściśle ustawiony rząd drewnianych solidnych beczek na wino. Doskonale! Ucieszyła się żona. Będziemy mogli je pociąć na pół i posadzić w nich drzewa brzoskwiniowe. Mąż również ochoczo przystał na tę propozycję. To też już następnego dnia zabrali się do pracy. Nie była ona wcale lekka, gdyż solidnie wykonane beczki nie dały się tak łatwo rozpołowić. Pracował w pocie czoła, aż doszedł do ostatniej. Hej, ona jest pełna! Zawołał do małżonki. Będziemy mieli co sączyć przy kominku. Problem w tym, jak otworzyć tę beczkę bez uszkodzenia jej i wylania zawartości. Chodźmy do baru, tam na pewno nam doradzą, zasugerowała żona. I tak też zrobili. W barze otrzymali specjalny sprzęt. Należało jedynie zrobić mały otwór w beczce i zamontować odpowiedni kureczek do nalewania. Gdy przewiercali beczkę, doszedł do nich upojny zapach starego wina. Szybko zamontowali sprzęt, spróbowali trunku, po czym zgodnie stwierdzili, iż jest on wyborny. Delektowali się nim przez całą zimę, aż w końcu kurek całkowicie się osuszył. Para była mocno zdziwiona, że wino skończyło się tak szybko. Mieli wszak całą beczkę. Zrozumieli to dopiero, gdy rozcięli beczkę na pół, znajdując w niej dobrze zakonserwowane, pocięte kawałki zwłoki mężczyzny, które wypełniały większą część beczki.